Halo. No siemasz, brachu. No płytę kończę właśnie. Robimy ostatnie rzeczy już. Album W, człowieku. <laughs> No proste. No jest 10 dobrych numerów. To jest na płycie. Na płycie jest Ace, jest Mes, jest WWO. No, jest też numer raz. Kto robił bity? Ja robię Tekken. <laughs> Ja robiłem z bratem Tekken Crew. Tak. Jest też trzy bity korzenia są też, bracie. Jest też ekipa Labs. Aha. Jest Kuba O. Aha. No. Dobra, nie ma sprawy. Huh. Dobra, na razie, siemasz.